Sharkoon kontra SPC. Którą klawiaturę ty byś wybrał? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele.tv. Od dzisiejszego odcinka chciałbym rozpocząć taką małą podserię na tym kanale, gdzie porównywałbym dwa produkty ze sobą. Najczęściej będą to produkty, które są często popularne oraz takie, które mają bardzo dużo wspólnych punktów i być może dla niektórych z was trudno jest wybrać jeden z nich. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać plus minus plusy, jak i minusy obydwu klawiatur i mam nadzieję, że po tym odcinku dowiecie się tego, czego właśnie szukaliście i być może po tym odcinku będziecie mieć łatwiejszy wybór, którą klawiaturę wybrać. Ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej podserii, a jeśli macie jakieś swoje produkty, które chcielibyście, żebym w ten sposób porównał i przetestował, no to komentarze jak zawsze są wasze. A ja nie przedłużam, zapraszam do odcinka. Zacznijmy od przedstawienia bohaterów. Na początek klawiatura tańsza. Sharkoon za 179 zł już prosto po wyjęciu z pudełka pokazuje swoją solidność i wagę. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to dodatkowe 5 przycisków makro po lewej stronie. Sama klawiatura, chociaż jest w formie tenkeyless, ma dodatkowe wypustki u góry oraz u dołu, które dodają jej trochę rozmiarów. Dolna wypustka, chociaż może wyglądać jak podkładka pod nadgarstki, tak naprawdę nie daje nam nic. A jeśli chodzi o przełączniki, to wziąłem obydwie klawiatury na niebieskich kajlach. W drugim zaś narożniku SPC Gear GK530 w wersji RGB za około 200 zł. Różnice są widoczne na pierwszy rzut oka. SPC jest klawiaturą o wiele mniejszą i o wiele bardziej mobilną. Sam brak numpada robi swoje, jednak jest to klawiatura bardzo minimalistyczna i jej krańce kończą się praktycznie wraz z zakończeniem klawiszy. Dzięki takiej budowie klawiatura ta zajmuje na biurku o wiele mniej miejsca od dzisiejszego konkurenta. Wraz z rozmiarami idzie waga i solidność. SPC w rękach wydaje się o wiele, wiele lżejszy od Sharkoona. No i wraz z tak małymi rozmiarami idą kompromisy. Nie znajdziemy tutaj jakichkolwiek dodatkowych klawiszy oprócz tego, co ma normalna klawiatura. Skoro znamy już uczestników, to przejdźmy do porównania. Chociaż trochę już o tym powiedziałem, zaczniemy od wyglądu i jakości wykonania. Obydwie klawiatury zarówno rozmiarowo, jak i wagowo różnią się od siebie. SGK2 jest większa oraz o wiele cięższa, a SPC jest bardziej mobilny. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to rzekłbym, że jest bardzo podobnie. Obydwie klawiatury są bardzo masywne i solidne, a ich metalowe wykończenie górnej obudowy tylko podkreśla, że w tej cenie naprawdę można dostać sprzęt dobrze wykonany. Dolne zakończenie również jest na bardzo podobnym poziomie, chociaż obydwie klawiatury pokryte są plastikiem, to SPC posiada większe gumki i po prostu przynajmniej u mnie o wiele lepiej trzyma się biurka. Dodatkowo SPC Gear posiada tunele do wyprowadzania przewodu oraz klucz do wyjmowania keycapów, co również może się niektórym osobom spodobać. Ciekawym porównaniem mogą być stopki. Całkowicie plastikowe w SPC wyginają się o wiele łatwiej i są zrobione po prostu z gorszego plastiku, porównując je 1 do 1 z Sharkoonem. Jeśli chodzi o keycapy, to w obydwu klawiaturach jest ABS, jednak już na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że klawisze w Sharkoonie są o wiele bardziej matowe, a te w SPC świecą się już na starcie jak wiadomo co i idealnie zbierają odciski. Częstym minusem tanich klawiatur jest sposób montowania szerszych klawiszy, takich jak Shift, Caps Lock, Enter czy Spacja. Jednak dzisiaj zarówno w Sharkoonie, jak i SPC widzimy ten sam system, czyli przełączniki na środku oraz dodatkowe plastikowe wsporniki po bokach. Mówiąc o jakości wykonania, został nam jeszcze kabel. Obydwie klawiatury posiadają bardzo dobry jakościowo kabel w oplocie, a na samym zakończeniu SPC ma również zaślepkę. Zanim przejdziemy do pisania i podświetlenia, warto powiedzieć o dodatkowych funkcjach tych klawiatur. Dla wielu osób bardzo interesującą funkcją mogą być dodatkowe klawisze makr na SGK2. Chociaż klawiatura ta nie posiada swojego software'u, to tworzenie makr jest wyjątkowo banalne. Wystarczy użyć klawisza funkcyjnego, następnie nacisnąć klawisz Record, potem wybrać jeden z pięciu klawiszy i wcisnąć litery, które chcemy, aby tworzyły makro. Gotowe. Chociaż GK530 na start nie posiadała żadnego oprogramowania, to po jakimś czasie to się zmieniło. Samo oprogramowanie jest wyjątkowo proste, ale funkcjonalne. Możemy tam ustawić podświetlenie, podmienić klawisze, nadpisywać funkcje jakichś multimediów na dany przycisk lub tworzyć makra. Bardzo miło, że SPC po premierze klawiatury i trochę też pod naciskiem klientów postanowiło zrobić takie oprogramowanie do bądź co bądź naprawdę taniej klawiatury i całej serii. Skoro już tutaj jesteśmy, to powiedzmy sobie o podświetleniu. Sharkoon oferuje tylko i wyłącznie białe podświetlenie, a sami nie dostajemy zbyt dużo możliwości. Możemy te podświetlenie jedynie ściemnić bądź rozjaśnić, ewentualnie włączyć tryb pulsowania, czy tam oddychania. Jest to dosłownie wszystko. Jednak co miałbym o tym nie mówić, moim zdaniem białe podświetlenie wygląda dobrze i jest wyjątkowo jasne. Jedynym minusem w przypadku tej klawiatury jest to, że dioda jest umieszczona w górnej części przełącznika, przez co wszelkie symbole, które znajdują się w dolnej części klawisza, nie są podświetlone. SPC jak widać znał ten problem, ponieważ dioda umieszczona jest pod przełącznikiem, a sama obudowa przełącznika robi za dyfuzor światła, dzięki czemu podświetlenie jest mniej intensywne, ale o wiele lepiej rozproszone. Dodatkowo widać, że czcionka na klawiszach została zrobiona w taki sposób, aby nic oprócz klawiszy funkcyjnych nie znajdowało się na dolnej części keycapa. Jeśli zaś chodzi o same kolory, to mamy tutaj klawiaturę w cudzysłowie RGB i fabrycznie dostajemy 18 różnych trybów świecenia, jak i możemy stworzyć swoje własne tryby użytkownika. W skrócie możemy tutaj praktycznie robić co nam się podoba w takiej najbardziej podstawowej formie kolorowania poszczególnych klawiszy. Moim zdaniem obydwie klawiatury jak na taką cenę świecą bardzo przyjemnie i wybór, która klawiatura jest lepsza, jest całkowicie subiektywny. No i dochodzimy tutaj do najważniejszej części każdej klawiatury, czyli jak się na tym pisze. Zaczniemy od krótkiego testu głośności, ponieważ pomimo tego, że na obydwu klawiaturach są niebieskie kajle, to głośność klawiatury zależy jeszcze od innych czynników. Skoro dźwięk mamy już za sobą, to trzeba pomówić o samym użytkowaniu. Pierwsze, co chcę zaznaczyć w Sharkoonie, to to, że przednia wypustka po prostu przeszkadza. Nie jest to ani podkładka pod nadgarstki, ani jakiś miły dodatek, a przez nią po prostu dłonie muszę trzymać dalej. Moim zdaniem, gdyby tej wypustki nie było, byłoby o wiele fajniej.
Obydwie klawiatury są w miarę wysokie, tak więc dodatkowo zewnętrzna podkładka pod nadgarstki dla niektórych to może być mus. Jednak samo pisanie na klawiaturach jest po prostu fenomenalne. Niebieskie switche robią robotę, a obydwie klawiatury mają bardzo podobne wykończenie klawiszy, dzięki czemu dostajemy dobre przerwy między nimi i trudno przypadkowo kliknąć coś innego niż chcemy. Warto tutaj jednak zaznaczyć, że w przypadku SGK 2 potrzeba czasu, żeby się przyzwyczaić, ponieważ lewa linia klawiszy makr może nam na początku przeszkadzać, ponieważ nasza dłoń będzie się trochę inaczej ustawiać i można pomylić chociażby Escape z Record albo Control z klawiszem piątym. Podsumowując, obydwie klawiatury są jak najbardziej warte swojej ceny, jednak każda z nich trafi do trochę innego odbiorcy. Pomimo tego, że obydwie klawiatury są w systemie TKL, to moim zdaniem Sharkoon trafi idealnie w ręce ludzi, którzy poszukują klawiatury masywnej, ciężkiej, taką, którą po prostu chce się położyć na biurku i cieszyć się z użytkowania przy akompaniamencie bardzo ładnego i białego podświetlenia. Dodatkowo zewnętrzne klawisze makr to z pewnością może być miły dodatek dla wielu graczy. SPC zaś trafi w ręce osób, które cenią sobie minimalizm i prostotę oraz po prostu szukają możliwie jak najmniejszej klawiatury, która albo zajmie im bardzo mało miejsca na biurku, albo pozwoli na bardzo proste przenoszenie tej klawiatury na chociażby jakieś lany. Dzięki właśnie takiej budowie, która zajmuje bardzo mało miejsca, a mimo to oferuje praktycznie to samo co Sharkoon, nie licząc dodatkowych klawiszy makr. Myślę, że teraz, kiedy SPC dodało jeszcze oprogramowanie do tej klawiatury, jest to zdecydowanie jedna z najlepszych małych klawiatur w tej cenie. Musimy pamiętać jednak, że żadna z tych klawiatur nie jest idealna. Jednak w tej cenie można im niektóre błędy wybaczyć. Największym minusem Sharkoona jest moim zdaniem niepotrzebna i trochę przeszkadzająca przednia wypustka, jak i nierównomierne podświetlenie. Co jest dosyć ważne, podświetlenie w Sharkoonie nie jest idealnie białe. Ono niestety podchodzi trochę pod żółć. Warto mieć to na uwadze. A w SPC bardzo mocno świecące klawisze, które przynajmniej moim zdaniem wyglądają tanio. Fajnie by było zobaczyć tutaj keycapy robione metodą double shot. Jednak poza tymi minusami dostałem po prostu bardzo dobrze zrobione klawiatury. Ciężkie, solidne, mechaniczne i bez numpada. A chyba właśnie tego szukaliśmy. Mam nadzieję, że po tym odcinku, jeśli mieliście jakieś wątpliwości, to będziecie wiedzieć, która klawiatura będzie dla Was lepsza. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobał, to zostawcie łapkę w dół i napiszcie, co Wam się nie podobało, to postaram się to poprawić. Jeśli macie jakieś swoje pomysły na następne odcinki, to tak jak zawsze komentarze są Wasze. Jeśli o czymś nie powiedziałem, jeśli coś ominąłem, to jak zawsze piszcie śmiało i poprawiajcie mnie w komentarzach. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.